Mam też jeszcze kolegę, który został też uleczony przez panią Wandę. Był w strasznych narkotykach. Powiedział, że nawet jak go zabierzemy do papieża, to nawet papież go nie uleczy. Pojechał, tak, pojechał na trzy godziny na rozmowę i po trzech godzinach został uleczony przez panią Wandę.
I pani Wanda uleczyła?
Molestowanie, molestowanie, dręczenie mnie, męczenie mnie wężami, owija mi żołądek takimi matami e, wężowymi. To czuję, jak ona w nocy owija. Żołądek osobno, to znowu tam osobno, albo znowu przyciąga mnie tak. No, no, mam bardzo trudności z nią. Już jej dałam, e, proszę Państwa, sto euro, żeby mnie już nie dokuczała, żeby mnie już zostawiła w świętym spokoju, bo już mnie tak nawieszała tych wszystkich duchów takich różnych, bo to jest egzorcystka pani Wanda Prątnicka z Gdyni.
A jaki jest pani majątek?
Nie mam żadnego. Nie mam żadnego.
Godzina dwudziesta trzecia, tu Radio Opole, kłaniamy się Państwu. Na rynku wydawniczym ukazała się niezwykła książka, której autorką jest pani Wanda Prątnicka, światowej sławy egzorcystka, psychoterapeuta. Pisano o niej w wielu znaczących pismach. Pani Wanda jest również zapraszana do telewizji jako jeden z najwybitniejszych ekspertów w dziedzinie egzorcyzmów na świecie.
Dlaczego wybiera taki duch kogoś bliskiego i jeszcze mu robi krzywdę?
Nie, duch chce tylko zaspokoić swoje żądze seksualne. On wcale nie, nie patrzy, czy komuś robi krzywdę.
Egzorcystka Wanda Prątnicka twierdzi, że uzdrowiła i oczyściła z duchów dziesiątki tysięcy osób na całym świecie, niejednokrotnie ratując ludzi od śmierci. Jako jasnowidz, uzdrowicielka i ekspert od duchów razem ze swoim mężem bardzo chętnie spotykają się z dziennikarzami, udzielając wywiadów. Jednak miejsce swojej działalności skrzętnie ukrywają. Sprawdzimy wiarygodność uzdrowicielki. Zanim umówimy się na oficjalny wywiad z Wandą Prątnicką, jej mężem, najpierw wnikliwie zbadamy jej przeszłość i dokonania. Nasze dziennikarskie śledztwo trwało prawie trzy miesiące.
Zło objawiło się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Nikt nie potrafił sobie z nim poradzić.
Ewa Zamojska, analizując całe swoje życie, doszła do wniosku, że ciąży na niej klątwa. Przestraszona postanowiła szukać pomocy. W tym celu skontaktowała się z parapsycholog Wandą Prątnicką. To, co usłyszała podczas tego spotkania, bardzo ją zaskoczyło.
Rozwiązaniem tego problemu byłoby odprowadzenie duchów.
O Wandzie Prątnickiej pani Maria dowiedziała się od swojego znajomego, który zobaczył ją w telewizji. Wtedy kobieta postanowiła zgłosić się do niej ze swoimi dolegliwościami.
Czułam się tak jak teraz, pełna taka, tak jakby w żołądku coś, jakby w brzuchu coś. To coś tak, tak człowiek czuje, że jest pełny i coś jest nie tak. No nie wiem, to jakieś duchy, jakieś coś tam, może coś, no, no coś takiego czyhało może na mnie gdzieś, no nie wiem. Takie coś na mnie przyszło.
Pani Wanda Prątnicka. Tam?
Wówczas miała bardzo przystojnego asystenta, młodego, z trzydzieści lat młodszego. Wszyscy twierdzili, że na pewno coś ich łączy, takie, takie, takie były plotki um, redakcyjne.
Ma pan ze sobą książkę?
Tak, mam ze sobą książkę, której miałem zaszczyt być redaktorem. To jest książka pani Wandy. No, książka napisana dla tych wszystkich, którzy mieli podobne kłopoty jak ja. Tutaj moja droga była taka, że ja przeszedłem przez psychoterapeutów, przez psychiatrów, przez e, no, cały szereg takich różnych działań, które miały mnie doprowadzić do zrozumienia tego, co mnie się w ogóle dzieje.
Na obwolucie książki możemy przeczytać między innymi: Wanda Prątnicka jest jednym z najwybitniejszych żyjących Polaków. Telefon do biura Wandy Prątnickiej pani Maria znalazła na ostatnich stronach książki.
I zadzwoniłam tam. No i tam siedzą takie panie młode, które odbierają te telefony i mówią, co się dzieje. No i to sprawdzają, czy duchy są, czy nie. Ale za każdym...
Telefonicznie?
Tak. To jak pan się tam telefonicznie zgłosi, to ta pani mówi, o co chodzi, mówię, że to i tamto, to ona to sprawdza, czy duchy są przy mnie, czy nie. Mówiła, tak, coś tam jest. No i to mówiła, jak coś tam jest, to się oczyszczam. I oczyszczam się trzy lata i jeszcze do teraz jestem nieoczyszczona.
Profesorowi Aleksandrowi Araszkiewiczowi, który jest prezesem Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego, przekazujemy książkę i wykłady Wandy Prątnickiej. Prosimy, aby dokonał naukowej analizy tych publikacji.
Dzień dobry, witam w programie Cała Prawda. Z nami dzisiaj jest pani Wanda Prątnicka, świecka egzorcystka i psychoterapeutka.
Ja nigdy nie spotykam się ze swoimi pacjentami i też nie spotykałam się z panią Alicją.
Nie widziałyście się nigdy?
Nie, ja zawsze swoim pacjentom pomagam na odległość.
Przeprowadzamy eksperyment sprawdzający. Zgłaszamy się telefonicznie do biura Wandy Prątnickiej. Podajemy nieprawdziwe dane osobowe.
Halo? Dzień dobry. Ha.
Ja jestem asystentką pani Wandy Prątnickiej. Mogę sprawdzić, czy pani Wanda pomoże pomóc i sprawdzenie, czy dana osoba znajduje się pod wpływem negatywnych energii i czy w takim razie kwalifikuje się do oczyszczania. Odbywa się na podstawie imienia i nazwiska, daty urodzenia i adresu. I w razie czego też mogę doradzić, co można zrobić. A proszę mi powiedzieć, co się dzieje, co, co chciałby, czego pan by chciał się dowiedzieć.
Już od jakiegoś czasu i ja, i kolega mamy wrażenie, że po prostu coś nas prześladuje, bo i, i denerwujemy się mocno. Ani ja, ani on się nic sam się po prostu nie chce, a, a byliśmy tacy dosyć energiczni ludzie i w ogóle.
No ja przede wszystkim sprawdziłabym pana i kolegę, ale z góry obawiam się, że tutaj będzie niezbędne oczyszczanie, bo zazwyczaj mamy do czynienia z ciężkimi przypadkami.
Mnie boli głowa. To też może mieć związek?
Objaw obecności duchów bardzo często, bardzo często akurat występuje yy, ból głowy, wręcz pani Wanda mówi, że prawie zawsze, gdy boli głowa, to znaczy, że jakaś negatywna energia ma na nas wpływ.
Kolega też, no, no aż mi się wierzyć nie chce, na przykład kolega zaczął tyć.
Mhm, tak, tak.
To też może być od tego?
Oczywiście. Mogą się dziać gorsze rzeczy, tak jak powiedziałam, a y, wie pan, gdy za na, na nas zaczyna wpływać silna, negatywna energia, która nas kontroluje, to również y, ma jakby wpływ na nasze ciało. Czasami taki duch sam y, miał tego typu problemy i zaczyna jakby żyć w naszym ciele, więc my jakby zaczynamy się do niego upodabniać. To ma też związek wtedy z zatrzymaniem wo- wody w organizmie i puchnięciem po prostu.
Dobrze, to, to co pani, co pani radzi?
Poproszę o imiona i nazwiska pana i kolegi, daty urodzenia, adres lub adresy. Zaraz zobaczę, co się dzieje. Proszę.
Ale pani przez telefon może sprawdzić, czy wokół mnie są te duchy?
Tak, tak, ja się właśnie tym zajmuję.
Sprawdzenie, czy duchy są wokół nas, zajęło asystentce niecałe trzydzieści sekund.
dwieście złotych jedna, za miesiąc trzeba było zapłacić.
Za to oczyszczanie z duchów?
Za to oczyszczenie z tych duchów miesięcznie dwieście złotych. Te dwie wpłaty jeszcze mam, bo te pierwsze wpłaty ja się już jej bałam, jak książkę wyrzuciłam.
A w sumie ile tej kobiecie pani wpłaciła?
Pierwszy raz osiemset, drugi raz sześćset i sto euro, żeby mnie już nie dokuczała.
Pomyślę o tej osobie i duchy są natychmiast przy mnie. Ja bardzo często muszę duchom przeprowadzić normalnie psychoterapię, tak jak żywym.
Naturalne jest to, że każdy, kto robi reportaż, to chce tą swoją osobę pokazać w naturalnym dla niej miejscu. Ja też tak chciałam. To było niemożliwe. Ona tłumaczyła się na różne sposoby, że no nie, niestety ma remont domu, nie może. Spotkamy się w miejscu neutralnym. Tym neutralnym miejscem, jak się okazało, był hotel. Ekskluzywny hotel. Właścicielka zaprzyjaźniona była z panią Wandą Prątnicką, także spotkaliśmy się w apartamencie.
Od pracowników hotelu w Sopocie dowiadujemy się, że Wanda Prątnicka ze swoim mężem są tu częstymi gośćmi. Przynajmniej raz w tygodniu odwiedzają hotelową kawiarenkę. Gdzie mieszkają i gdzie mają firmę, nikt nie wie.
Pani stwierdziła na pewno, że, że są te duchy koło mnie i koło kolegi.
Tak, tak. Pana y, duchy atakują przede wszystkim z zewnątrz. Cały czas pana atakują, są przy panu, więc może pan być poirytowany, podrażniony, zaniepokojony i jak najbardziej mogą być bóle głowy. Także to są objawy tego, że coś pana atakuje i te duchy należałoby odprowadzić. Temu jak, naj, jak najszybciej trzeba zapobiegać, bo to może powodować poważniejsze konsekwencje ze zdrowiem, w relacjach z ludźmi. Ja nawet nie potrafię sprawdzić ich liczby, bo to jest jakaś większa y, masa tych duchów. To nie jest jeden, to, to nawet nie, nie jest parę sztuk, to jest całkiem spora liczba.
Aha. Ojej. Jak, jak, jak te duchy wyglądają? Czy jak ten duch wygląda? Czy pani wi- widziała?
Yy, proszę pana, nie, dlatego że ja w to nie wnikam, to, to nie jest mi potrzebne, to jest dla mnie, to nie byłoby zbyt dobre sprawdzać, jak one wyglądają, ale pani Wanda może pana oczyszczać, ona by zaczęła od dzisiaj. No i może to trwać nawet do trzech miesięcy, przy czym już w pierwszych dniach może pan czuć ulgę.
Ja muszę też koledze o tym powiedzieć.
Proszę pana, jego dusza na pewno domaga się pomocy, bo jemu jest źle, on jest pod wpływem negatywnych energii, nawet silniejszym niż pan.
Tak?
Dobrze by było, żeby obaj panowie zgłosili się do oczyszczania. Tutaj na dodatek sytuacja pana Jana wygląda gorzej, bo tam w nim jest tych duchów więcej niż w panu. Już, już kontrolują niektóre jego reakcje, jakieś, jakieś jego odczucia, to, to o czym nawet on myśli.
Szukam na numer telefonu pięć firmy i adresu, na której jest ta firma zarejestrowana.
To nie będzie u nas na pewno. Może Neti spróbować jeszcze w Neti.
W Neti też mówią, że nie.
Może multimedia w takim razie.
Ustaliliśmy, że żaden operator telekomunikacyjny w Trójmieście nie ma w swoich zasobach telefonu do Wandy Prątnickiej i jej firmy.
Do mnie zwraca się bardzo dużo psychiatrów, psychologów, księży i ja im tak samo pomagam.
Pa, pan ten Jan Paweł drugi wykonał w swoim życiu tylko trzy egzorcyzmy. Trzy, dosłownie trzy. I on nie ma jakby, nie ma w tym żadnej praktyki. Poza tym Światowa Organizacja Zdrowia wpisała egzorcyzm jako, jako, jako jednostkę chorobową.
Opętanie w ogóle.
Ja nie próbowałam tego sprawdzać, bo tak jak panu y, powiadam, traktowałam to jako ciekawego gościa, innego. Y, zasada tego programu jest taka, że gość nawet może bzdury opowiadać. To do słuchaczy należy, aby te bzdury weryfikować, czy żeby y, oburzać się na to, że takie bzdury padają.
W swojej książce Poza telefonem jako adres kontaktowy Wanda Prątnicka podaje skrytkę pocztową w Gdyni.
Całą dobę nie?
Nie, to jest tak jak tu macie, od siódmej do dwudziestej, zwykły dzień, tu jest otwarte i w tym momencie mogą odbierać.
Aha.
A w sobotę dziewiąta do piętnastej, nie?
Obserwujemy skrytkę ukrytą kamerą. Być może osoba, która będzie odbierać przesyłki, doprowadzi nas do miejsca, w którym egzorcystka prowadzi swoją działalność. W Gdyńskim Urzędzie Miasta sprawdzamy, czy na imię i nazwisko Wandy Prątnickiej jest zarejestrowana jakaś działalność.
Sprawdziłam w naszych rejestrach, mamy kilku czarodziejów. Pani Wandy P. tam nie ma.
Pani Wando, z jakimi problemami najczęściej przychodzą do Pani ludzie?
Przede wszystkim przychodzą do mnie ludzie, którzy mają problemy, e, mają problemy najróżniejszej natury. E, przyczyna jest jedna, ale e, problemy są najróżniejsze.
Ona o sobie mówi światowej sławy egzorcystka. I tak sobie zażyczyła, żeby tak ją podpisano. Myśmy tak zrobili.
Ja ducha mogę, nie wiem, na drugim kontynencie, na Księżycu by był i dla mnie to jest ta sama odległość, jak, jakby siedział naprzeciwko na kanapie.
To całkowicie z panią się tutaj chylę czoła, zgadzam, całkowicie. Jest pani ekspertem dla mnie naprawdę wielkim.